Uuu, bagna. Dawno w sumie na bagnach nie grałem. Tylko że to jest duża mapa, to jest pewien problem. Dobra, tam jest jeden z naszych heksów. Dobra, ktoś wszedł na budynek. Bo to nie byłem ja. No dzień dobry. Nie wiem, czy mi starczy frenzy na ciebie. Starczyło. Ktoś tam jest. Dobrze. Nóż wysmarowany musztardą. Ty, panie, to jest nie byle jaka musztarda. To jest nie byle jaka musztarda, to jest musztarda fosforyzująca, panie złoty. Zawsze mam tu problem w tym budynku, którędy jest wyjście, więc musiałem najpierw sprawdzić, a jako że mogłem Nancy na szybko jeszcze dziabnąć. O, mamy Nancy. Ale mnie zrobiła. Paleta? Dobrze. Kolki dostałeś podczas kolki dostałem podczas biegania? Jakiego biegania? Jakiej kolki? O co ci chodzi, stary? No masz kolejną paletę. Ona ma Calm Spirit. Nie lubię siebie oceniać pod względem innych streamerów, ale generalnie niektórzy mnie do nich porównują. Naprawdę? Do kogo? No chodźmy tutaj na Le Discordance. Dobrze, prowadź mnie do innych. Prowadź mnie do innych. O, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. A! No chodźmy za tą Meg.
Na szałasie już nie ma palety. Tu jest paleta na środku. Dead Hard. Dobrze, wyczekane. W karty już nie grasz? Póki co nie. Wiesz co, na Hearthstone mało kto mnie oglądał, ale no nie wiem, może kiedyś jeszcze wrócę. Tak ciemno przed oczami miałeś. A, bo to był ten... To był stun po ataku. Dobra, chodźmy za Lori. No chodź, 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 chodź do mnie, chodź. Jak się zblokowała! Oj, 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 Lori, biedna Lori. Siemka oraz przepraszam. Witam serdecznie, nie ma za co przepraszać. Skill czy licher? O co chodzi? Zależy do jakich. Gdyby oni wiedzieli coś o tej mapie, a mianowicie to, że na tej mapie wcale się nie widać. A mianowicie to, że na tej mapie wszystko jest na brzegach, to zaraz by mi te ruiny zniszczyli. I zależy, czym grasz. Okej. Przepraszam za spóźnienie. No nie no, spoko Gracek. Nic się nie stało. Uuu, skręcili gena. Honorowo. I ktoś tu jest ranny. Jest to Nancy. A, nie wiem, czy nie szybciej było. O, zajdźmy ją. Dzień dobry. W sensie, bo jak gram Blightem, to mnie porównują do Oca, ale najczęściej do MTK. Nie wiem, co gra MTK, bo go nie oglądam. Nie pasuje mi ten streamer. O, kapiusz. Dobrze. O, ty jak ona mnie zrobiła tym Dead Hardem. Haha, nikt tamtej nie ściągnął. Pograne. 4 geny do końca. O, Gracek, dobry połów. 3 geny do końca. O, proszę. Tak naprawdę przeróżnie, jeśli chodzi o killera, to raczej o nich nie mówię, bo nie widzę sensu. Ja w sumie przez Odzdarwę polubiłem granie traperem. Bo wcześniej traper był dla mnie taki mech. Ale... Dobra, chodźmy za Meg, bo ona nie jest ranna.
Ale dopiero jak pograłem, dopiero jak pooglądałem od Zdarwę, ale mnie zrobiła. Dopiero jak pooglądałem od Zdarwę, uświadomiłem sobie, że gra się traperem podobnie jak Hagą. Trzy haki do końca. Nie lubię się do kogokolwiek porównywać, bo owszem dobrze gram i w ogóle, ale uważam, że każdy gra na swoim poziomie i w ogóle, więc spoko. Szanuję, szanuję za podejście. Tutaj jest Kate. I Kate jest ranna. Spoko. Ona chyba ma drugi hak dopiero. Tak mi się wydaje. No dzień dobry. <laughs> Uwielbiam to. Surwym to mnie nawet do Aeruna porównują bardzo często. Ale w jakim względzie? Bo ja na przykład szanuję go za to, że gra dobrze. Aha, Lori, ale żeś zrąbała. Szanuję go za to, że gra dobrze, ale nie szanuję go za to, że gra toxic. Ale ja, tak jak wspominam, nie mówię o moich porównaniach względem gameplayu, a nie byciu toxikiem. A, spoczko, to szanuję. Bo ja nie teabaguję ani nic. O, to tym bardziej szanuję. Dobra, gdzie może być właz? Może być w budynku. A, w sumie jeszcze włazu nie ma tak naprawdę. Jesteśmy bliżej tutaj, więc poczekam tutaj na właz. O, easy! Ani nie wyzywam po meczu, ani nic. Ja wyzywam po meczu tylko jak surwy też mnie wyzywają. Nie. Doniosę ją do tego haka raczej. Ale w tym momencie też nie, bo nie chce mi się czasu marnować. No, wiesz, najważniejsze tak naprawdę w tej grze to zrozumieć to, że to jest kupowanie czasu killera. Jeśli ty marnujesz ten czas, to chcesz przegrać.